Cześć! Dawno się nie widzieliśmy. Na usprawiedliwienie powiem Wam, że od ponad dwóch tygodni, właściwie już trzech, przygotowuję dla Was długi odcinek o sprzęcie. Także czekajcie cierpliwie. A dzisiaj szybciutki odcinek, mam nadzieję, że się zmieścimy w pięć minut, o zasilaniu. Zasilaniu, który, te, temat, który dzisiaj poruszę, powinien być dla wielu z Was mocno oczywisty, natomiast myślę, że niewiele osób odnosi go w stosunku do zastosowań outdoorowych typowo, gdzie prędkość ładowania naszych urządzeń mobilnych, telefonu, powerbanka, jakichś G P S-ów i tak dalej, myślę, że ma dość duże znaczenie. Dobrze, więc przejdźmy do hipotetycznej sytuacji. Załóżmy, że pokonujemy na przykład długodystansowy szlak, często śpimy na dziko. No i nie zawsze zatrzymujemy się na noc w schronisku. Czasami jest tak, że po prostu wchodzimy do tego schroniska tylko na szybki obiad, bo nie chcemy tam codziennie gotować w terenie. No i powiedzmy, że mamy około godziny czasu na naładowanie naszych urządzeń mobilnych, na naładowanie powerbanka. Wąskim gardłem w takim przypadku jest po pierwsze ładowarka, która no nie zawsze obsługuje szybkie ładowanie. Po drugie przewód, bo nawet jeżeli mamy szybką ładowarkę i urządzenie, które wspiera to szybkie ładowanie, a przewód nie jest szybki, nie, jakby nie przepuszcza tego prądu o wysokim amperażu i wysokim napięciu, no to wtedy też nici. No i o-, oczywiście ostatnia rzecz to jest urządzenie, które też musi wspierać to szybkie ładowanie. Żebyśmy mogli się naładować w tym schronisku w godzinkę i wystartować dalej na szlak, a nie być więźniem gniazdka i czekać te trzy, pięć czy osiem godzin na naładowanie naszego urządzenia. No i tutaj prosty przykład. <clears throat> Mój stary powerbank jest jeszcze na gniazdo micro U S B. On ma pojemność niewielką, bo sześć tysięcy dwieście bodajże, pięć tysięcy dwieście miliamperogodzin, czyli połowa tego, bo to jest dziesięć tysięcy. I on się ładuje około pięciu do siedmiu godzin, z tego względu, że prąd ładowania w nim to jest pięć woltów i maksymalnie jeden amper, co za chwilę Wam pokażę. W rzeczywistości on się ładuje prądem jeszcze niższym niż ten jeden amper, dlatego to aż tyle trwa. Tutaj mam swój nowy powerbank. Niestety nie było mniejszych pojemności, była tylko dyszka, więc on waży niestety więcej od tego, bo dwa, dwieście trzydzieści gram chyba, dwieście dwadzieścia osiem, czyli dość dużo. Natomiast wspiera U S B C, czyli to nowe, które mam w telefonie, i, i szybkie ładowanie, Quick Charge trzy bodajże, czyli już tutaj możemy ładować bodajże na dwóch amperach, zaraz Wam przeczytam.
Tak, ładowanie pięć woltów dwa przecinek cztery ampera, to ja nawet nie mam takiej ładowarki szybkiej, lub dziewięć woltów dwa ampery lub dwanaście półtora ampera. Więc te prądy ładowania i ładowania powerbanka i ładowania urządzenia z tego powerbanka są bardzo wysokie i to znacząco skraca nam czas ładowania. I chciałem Wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda w moim przypadku, jak ja to mierzę. Wsadzimy sobie najpierw wolną ładowarkę. Ona ma według specyfikacji pięć woltów półtora ampera. Ok. Do tego wkładamy urządzenie, które dostałem od swojego przyjaciela Damiana, za co dziękuję. W tą stronę. Ok. Jak widać, urządzenie nam się zaświeciło, pojawiły się informacje o ładowaniu. Wyzerujemy to. Tutaj jest przycisk reset. Ok. I zacznijmy od ładowania na przykład mojego telefonu oryginalnym przewodem, który dostałem do, do tego telefonu i to jest ładowarka oryginalna. Ale najpierw naładujmy na, na starej ładowarce od zupełnie innego telefonu. Ok. Zobaczcie. cztery przecinek osiemdziesiąt dwa wolta, jeden przecinek sześćdziesiąt siedemdziesiąt ampera. Czyli niecałe pięć woltów, bo cztery przecinek osiem i jeden przecinek sześć ampera. Eee, oczywiście to urządzenie mierzy nam też łączny czas ładowania urządzenia, więc możemy sobie ładować urządzenie od zera i wtedy wiemy, jak długo się ładowało, i mierzy też, ile miliamperogodzin wpompowało w dane urządzenie, ile, ile jakby przeszło przez ten kabel, tak? Przez ten obwód. Więc jest to bardzo ciekawe. No dobrze, zmienimy ładowarkę, tak? Tutaj cztery osiem i jeden sześć. Weźmy tą oryginalną, dołączoną do telefonu. I ona nie wspiera jeszcze y, tych najszybszych ładowań, czyli tutaj jest tylko pięć woltów dwa, dwa ampery. Nie zmieniłem jeszcze ładowarki, będę zamawiał. No i zobaczcie, jak nam się tutaj pozmieniało. Ponad pięć woltów, czyli pięć przecinek trzynaście, świetnie. I niecałe dwa ampery, jeden dziewięćdziesiąt trzy, jeden dziewięćdziesiąt sześć, jeden dziewięćdziesiąt. Czyli już w tym przypadku, tylko przy zmianie ładowarki, mamy znaczącą zmianę prędkości ładowania. Ta zmiana może się odbić na nawet godzinie, w sensie na tej ładowarce na przykład telefon może się ładować tam powiedzmy cztery godziny, na tej trzy. Jak to wygląda dalej? Spójrzcie na kable. To był oryginalny kabel od tego telefonu. Odłączymy go. Położymy go gdzieś obok. Tu mam kabel, który teoretycznie wspiera szybkie ładowanie, ale jest bardzo długi. To jest dwumetrowy kabel, ja sobie z niego korzystam, jak ładuję przez noc telefon. Wepniemy go do telefonu.
Ok. Zobaczcie, co się dzieje. <clears throat> Owszem, mamy te pięć voltów, pięć, pięć przecinek jedenaście, dwanaście, czyli dobrze, ale jest tylko jeden przecinek czterdzieści trzy ampera, ponieważ tak długi przewód wprowadza nam dość dużą rezystancję, czyli opór, tak? Dlatego mamy jeden przecinek cztery ampera, pięć przecinek kilkanaście volta, tak? A zmieńmy na identyczny przewód, tylko że o długości półtora, a nie trzech metrów, a nie dwóch metrów. Tu mamy półtora, cyk i cyk. I na tym przewodzie mamy już z powrotem pięć przecinek trzynaście volt. No, coś nie zaskoczyło. Dobrze. Niech złapie napięcie. Ok. pięć przecinek trzynaście volt i jeden przecinek sześć ampera. Czyli już troszeczkę wyżej, ale i tak nie, nie jest świetnie. Zobaczcie, że ten kabel był dużo szybszy, ten oryginalny. A zmieńmy jeszcze na kabel, który dostałem do powerbanka. Zobaczmy, jak na nim poleci. Ten kabel bankowo wspiera szybkie ładowanie. To Quick Charge trzy, czyli właśnie też napięciami dziewięć i dwanaście volt. No jest najkrótszy z nich wszystkich. No i tutaj już jest bardzo ciekawie, <clears throat> bo mamy pięć przecinek kilkanaście, czyli jedenaście, trzynaście volta, jeden przecinek dziewięćdziesiąt trzy ampera. Podejrzewam, że to jest sto procent możliwości mojej ładowarki, że ona po prostu nie da więcej. Jeżeli miałbym ładowarkę trzy amperową przy pięciu voltach, to automatycznie szy-, szybciej byśmy naładowali to urządzenie. No dobrze, a jak wygląda sytuacja w kwestii powerbanka? Patrzcie na to. Telefon sobie odłożymy. On jest w zasadzie, będzie się bardzo wolno ładował, bo jest pełny. E, widać, że trzy cztery diody mu się zaświecą, natomiast zobaczmy. Im bardziej pełne urządzenie, tym się wolniej ładuje. Patrzcie, pięć przecinek dziesięć volta i na początku było dwa ampery, teraz trochę spada. O, jest jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć ampera. pięć jedenaście volt, jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć ampera. No ale za chwilę spadnie to napięcie, bo im bardziej pełne urządzenie, tym tam będzie spadać na zero przecinek pięć ampera i tak dalej. Natomiast no, na chwilę obecną ładuję pełną mocą ładowarki, tak? A zostaniemy przy tej ładowarce. Wsadzimy dobry firmowy kabel, to jest kabel Sonego. I podłączymy mój stary lichy powerbank.
Zobaczcie. Dalej mamy te pięć przecinek dziesięć woltów, ale mamy zero przecinek dwa ampera, czyli nie jeden przecinek sześć czy jeden przecinek dziewięć, tylko zero przecinek dwa. Dlatego to urządzenie się ładuje pięć godzin, a jest o połowę mniejsze od tego, a to jesteśmy w stanie naładować w trzy godziny do pełna, a w półtorej godziny do połowy, albo w godzinę nawet. I to nam robi już bardzo dużą różnicę. E, niestety, e, to znaczy w kablach nie ma jakiegoś dużego odbicia na wadze, poza tym kabel no, taki krótki wcale nie waży dużo. E, niestety jednak e, dobre ładowarki, te szybkie właśnie trzyamperowe, wspierające ładowanie na dziewięć i dwanaście woltów, one ważą znacznie więcej. Jest to, co patrzyłem na dane podawane przez producentów, to tamte ładowarki potrafią ważyć dwa trzy razy tyle, co ta moja dwuamperowa. Więc tutaj też należy przekalkulować, czy chcemy dźwigać więcej, ale dzięki temu ładować szybciej urządzenia, czy no, powiedzmy jesteśmy w stanie przymknąć na tą oko na tą godzinę ładowania dłużej, ale mamy na przykład pięćdziesiąt gram w kieszeni, w sensie pięćdziesiąt gram mniej, bo, bo tego rzędu właśnie są, jest mniej więcej waga tych najszybszych ładowarek. Jeszcze Wam pokażę jedną ciekawostkę. Tylko muszę załatwić akumulatorki. Dajcie mi chwilę, zrobimy pauzę. Ok, to jest moja ulubiona czołówka Black Diamond Storm, czyli najwyższy model. Ma już swoje lata, w tym momencie jest ten najnowszy model dużo mocniejszy, dużo inaczej też wygląda. Ten ma tylko dwieście lumenów, ten najnowszy ma trzysta sześćdziesiąt pięć bodajże. Gumka już jest wymieniona, bo ta oryginalna się zniszczyła. No i tutaj mamy taką, pomogłem sobie lekko krzesiwkiem, takie zabezpieczenie, bo to jest czołówka wodoszczelna. Zassały się uszczelki. Ja korzystam z akumulatorów na zmianę Eneloop albo T C K, bo to jest ponoć to samo i ja faktycznie też nie widzę różnicy pomiędzy tymi akumulatorami. Wyciągnijmy dwa. Tutaj wchodzą cztery sztuki, jak widać. I one mają dziewięćset miliamperogodzin. <clears throat> I to jest tania ładowarka z Ikei. Ona tam kosztuje, nie wiem, dwadzieścia pięć złotych mniej więcej. Dobrze, tutaj plus, tutaj minus. I tak, producent nam podaje, że napięcie wejściowe to jest pięć woltów i pół, pół ampera tylko, a wyjściowe to jest półtora wolta, zero przecinek dwadzieścia dwa ampera razy dwa. E, czyli bardzo niskie napięcie ładowania. E, bardzo niski amperaż. Ale mm, to nawet lepiej, bo ja, to ładowa-, ja te akumulatorki właśnie ładuję e, na około dwustu miliamperogodzinach.
ładowarką procesorową zazwyczaj właśnie w domu. No i dobrze, wsadźmy, zobaczymy. Akumulatorki się ładują. A jak to wygląda tutaj? No tak jak podał producent, yy, pobiera pięć woltów i o, niewiele. zero przecinek jedenaście amperów, czasami mniej. Czyli bardzo słabiutko. Słuchajcie, że jest to impulsowa ładowarka, bo nie dość, że wydaje delikatny dźwięk, to jeszcze skacze to napięcie od zera do zero przecinek jedenaście ampera. Także taka ciekawostka. Eee, waży niewiele, bo ona waży około trzydziestu gramów, z tego co pamiętam. Więc e, jak wyjeżdżam tak na dwa tygodnie powiedzmy, e, to mm, lubię się... O, teraz dopiero skoczył ten drugi paluszek. To lubię się pokusić e, o noszenie jej, e, bo wtedy mogę sobie podładować czołówkę chociażby właśnie z powerbanka w terenie i wtedy ten czas ładowania nie ma dla mnie większego znaczenia. E, A nie jestem uzależniony od sklepów, od kupowania baterii, od wymieniania tych baterii, bo po prostu na bieżąco można to doładowywać. No i jest to, myślę, bardziej ekologiczne niż kupowanie po prostu akumulatorów. A to dlaczego nie używam tych długich paluszków tej wielkości stosowanych głównie w, w jakichś tam militarnych rozwiązaniach latarek, no to jest kwestia dyskusyjna i dla mnie idealnym rozwiązaniem w górze jest właśnie Black Diamond Storm, ma świetną regulację, bardzo fajna latarka. Także prawdopodobnie zamienię ją po prostu na ten najnowszy model, a na pewno nie będę brał pod uwagę mm, latarek na te duże paluszki. No to tyle. Słuchajcie, korzystając jeszcze z okazji, chciałem Was zachęcić do kliknięcia w link, który umieszczę w opisie pod filmem, ponieważ trwa właśnie ostatni tydzień zapisów na takie, powiedzmy, szkolenie, no tak to można nazwać, na szkolenie, które będę prowadził w górach, w Beskidzie Wyspowym. I ja wiem, że pewnie część z Was zarzuci mi, że właśnie w tym momencie na ten kanał wchodzi jakiś motyw kobracji. Natomiast no, jest to swego rodzaju spełnienie moich marzeń i pod szyldem klubu podróżniczego będę prowadził no, taką wycieczkę z elementami warsztatów, ćwiczeń o tematyce długodystansowej i wysokogórskiej. Myślę, że fajna gratka dla tych, którzy są początkujący i chcą coś tam liznąć tematu. Będzie dużo mm, o spaniu na dziko, o nawigacji, o pakowaniu na lekko. Jednym z patronów jest firma Lesovik, więc będą tarpy, pod którymi będziemy spali, będziemy mogli testować ten sprzęt. Więc fajna, fajna zabawa. Jedzenie też będzie jakby kupione z mojej strony i to takie dość fajne, bo będzie wołowinka suszona między innymi i coś tam sobie będziemy pichcić na tym.
E, więc, więc gorąco zapraszam. E, no i czekajcie z niecierpliwością na ten kolejny odcinek, bo będzie się dużo działo. Póki co po prostu dzwonię i załatwiam sprawy, żeby, żeby dopiąć temat tego odcinka, bo myślę, że będzie bardzo ciekawie. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć, piąteczka. Kompletnie bym zapomniał. E, oczywiście nie zobaczyliśmy, jak wygląda prąd ładowania z powerbanka. A myślę, że to też niektórych może zaciekawić. To jest e, powerbank Xiaomi. E, i on się nazywa Xiaomi Powerbank Pro. Mm, właśnie dlatego, że ma U S B C. I zobaczmy, jak to wygląda. pięć woltów, jeden przecinek czterdzieści trzy ampera. E, natomiast ładuje takim słabym prądem, ponieważ telefon jest już dość mocno naładowany. I teraz weszło wyżej. sześć woltów, dwa przecinek jeden ampera, dwa przecinek dwa ampera, sześć przecinek piętnaście woltów, dwa przecinek dwa dwa, sześć trzydzieści wolta, dwa ampery. I on sobie będzie tak wchodził coraz wyżej z tym napięciem. sześć trzydzieści trzy wolta, dwa przecinek trzynaście ampera, siedem woltów, za chwilkę będzie dwa ampery i tak dalej, i tak dalej. Czyli jest bardzo szybko. I wierzcie mi, że mm, ten powerbank jest w stanie naładować mi telefon na pięćdziesiąt procent w ciągu chwili, dosłownie piętnaście trzydzieści minut, moment. Więc to jest coś niesamowitego, móc ładować właśnie na takim zasilaniu. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby teraz podłączyć sobie tutaj przewód, e, tylko za, za szeroki mam biernik, a nic nie stoi na przeszkodzie, żeby podłączyć przewód i ładować w, w tym czasie powerbanka, czyli z jednej ładowarki ładuję powerbank, a powerbank w tym samym czasie ładuje mi telefon. Dzięki temu oszczędzam na czasie i noszę tylko jedną ładowarkę, najlepiej jakąś szybką, albo podłączam się na całą noc. Dobrze, zobaczmy, jak temat wygląda przy tym starym powerbanku, który miałem dotychczas. Włączymy. Jak widzicie, jest pełny. No i tutaj jest dużo gorzej. pięć woltów, jeden przecinek dziewięćdziesiąt trzy ampera, czyli tak jak z tej ładowarki. Ale tak jak mówię, największą różnicę mm, można zobaczyć w trakcie ładowania nie telefonu, a powerbanka, bo to właśnie na tym nam zależy, żeby te pięć czy dziesięć mili, tysięcy miliamperogodzin było naładowanych w jakimś ludzkim czasie, a nie przez całą noc. I myślę, że to jest jakby sedno sprawy. Natomiast ładowanie telefonu, no też fajnie, jeżeli telefon ma tą możliwość naładowania się tym wyższym napięciem, czyli właśnie tam w okolicach sześciu, dwunastu czy dziewięciu voltów.
Tylko musimy mieć ładowarkę, która to wspiera i popatrzcie, to jest ta ładowarka starego typu, malutka. Ta już jest nowszego typu, jest dużo większa, dużo cięższa, a te nowe są już w ogóle olbrzymie i ważą dużo, dużo więcej. Więc to wszystko jest kalkulacja tego, czy chcemy dużo dźwigać, a szybko się ładować, czy mało dźwigać, a ładować długo. E, ciekawostka, ten aparat, który nagrywam, e, on te jakby posiada złącze U S B, to stare U S B, na szczęście tutaj przewód dołączony do powerbanka ma przejściówkę, więc można ładować jeszcze e, urządzenia starego typu, jak ten powerbank chociażby. O. E, I za pomocą tego przewodu mogę też ładować ten aparat, co jest mega fajne, e, bo w kryzysowej sytuacji po prostu podepnę powerbanka i delikatnie go tam zasilę. To jest świetne mm, rozwiązanie. Bo na przykład mam lustrzankę jeszcze profesjonalną, pełnoklatkową, tam nie ma tej możliwości.